Pełną wersję audiobooka znajdziesz na swiatksiazki.pl. Wydawnictwo Świat Książki przedstawia Łukasz Orbitowski. Inna dusza. CzytaBartoszGłogowski. Produkcja Film Factory Studio. Spójrzcie na to biedne ciało. Jego cierpienie i pożądanie ta biedna dusza tłumaczyła jako morderczą rozkosz i pożądanie szczęśliwości noża. Fryderyk Nietzsche. To rzekł Zaratustra. Tłumaczenie Zdzisław Jaskuła, Sława Lisiecka. Warszawa 1999. Wejście. 2013. Przy pierwszym ciosie tak, potem już nie. Pewno po temu dziabałem ich tyle razy. Mówi Jędrek. Pewno myślałem, że znów coś poczuję, a tu nie, tylko za pierwszym ciosem. Powtarza, zwieszając ciężką głowę. Niebieska bluza opina się na szerokich barkach. Zawsze ubierał się na niebiesko. Mówił, że to kolor wojownika. Siedzimy naprzeciw siebie, przy brązowym stole, na prostych, szarych krzesłach. Dwa okna na przeciwległym końcu sali widzeń kojarzyłyby mi się ze sklepikiem na stołówce zakładowej, gdyby nie kraty i strażnik pod bronią. Więźniowie rozmawiają z żonami, rodzicami, kochankami, dziećmi. Ktoś płacze. Jakiś berbeć lgnie do wytatuowanej dłoni. Mówi, że pani w sądzie nie chciała, żeby przyszedł. Mówi, że popełni jakieś straszne przestępstwo, aby być razem z tatusiem. Jestem zdziwiony, bo Jędrka odwiedzam od lat i opowiedział mi o tym, co zrobił i dużo więcej, ale nigdy się nie zająknął, jak mu z tym było tam, w środku. Dobrze, że przyszedłeś. Mruczy Jędrek i zaraz pyta. Jak ojciec? Nie wiem, o kogo mu chodzi, więc dopowiada. Jak mój kochany stary. Mówię, że nic się nie zmieniło. Pan Ryszard siedzi w Toruniu z nową rodziną. Ma dwoje dzieci. Jedno już chodzi do szkoły. Zniknął z radaru i ludzie o nim nie rozmawiają. Jędrek znów kiwa głową. Szare policzki zjeżdżają ostro do pełnych ust i cofniętego podbródka z nastroszoną szczeciną. Gdy tutaj trafił, ledwo zarastał. A matka? Dopytuję. Teraz przynajmniej wiem, kogo ma na myśli. Przedwczesna emerytura pchnęła panią Hanię w trzecią już pustkę. Pani Hania jeździ na działkę. W samotnym mieszkaniu w Fordonie przyjmuje psy, nieraz głuche i ślepe, próbując znaleźć dla nich nowy dom. Jest sucha i blada jak trup znaleziony w zamieci. Niedługo zapisze się na Uniwersytet Trzeciego Wieku i powybija okna w piwnicach, żeby koty miały się gdzie schronić. Zostawiam tę myśl dla siebie i mówię Jędrkowi, że z jego matką wszystko w porządku. Nie wierzy mi. A reszta? Co z resztą? Chcę wiedzieć.
Jego ciemne oczy przypominają jamy oblepione błotem. W jego głosie próżno szukać żalu, a jednak te imiona nie przejdą mu przez gardło. Nigdy nie przeszły. Mógłbym opowiedzieć mu o cierpieniu i obojętności, o człowieku, który runął na pysk i leży od 18 lat w gównie rozcieńczonym przez łzy. I o kobiecie, która nim się opiekuje, bo tak trzeba, bo opieka przynosi ulgę i zapomnienie. 18 lat. Dłużej niż żył ich syn. Opowiedziałbym o Beatce, zakotwiczonej w Warszawie, jej dzieciach, o prywatnym przedszkolu i dwupoziomowym mieszkaniu na Starym Mokotowie. O matce, która straciła jedyną córkę. Dodałbym, niektórym się udaje, chciała to ma. Lecz wolę inaczej. Odpowiadam po prostu, że oni akurat jakoś się poskładali. Mówię też, że niedługo przestanę jeździć na Jasną. Jędrek wzrusza ramionami. Twój tatko, jak się ma? Zagaduje. Nie odpowiem. Jędrek zawsze zadaje te same pytania. Zawsze odpowiadam tak samo, to jedno puszczając mimo uszu. Dobrze, żeś do mnie znów zajrzał, no. Tyś to nigdy na Jasną nie pasował. Prostuje się na krześle, opuszcza dłonie na stół, splata palce i trze kciukiem o kciuk. Blizna jest niemal niewidoczna. U ciebie w porządku, co nie? Tak, u mnie w porządku. Widzenie zaraz dobiegnie końca. Opowiadam Jędrkowi o rzeczach, które nigdy nie będą do niego należały. Na Dworcowej, blisko Gdańskiej, machnęli apartamentowiec jak ta lala i będę tam mieszkał na drugim piętrze, a strażnik przegoni nieproszonych gości. Strażnik ma niebieski mundur i wąsy zażółcone od papierosów. Zamówiłem meble na wymiar. Chcę mieszkać jak człowiek, ale stolarz ociąga się z wykonaniem. Jeżdżę do niego, do Raciniewa i poganiam. Gdy wracam, parkuję na prywatnym parkingu w podziemiach budynku. Mój Volkswagen Jetta ma już 6 lat i chciałbym kupić coś nowego, tylko czasu brakuje. Wciąż te wyjazdy. Nie wybrałem nawet telewizora. Chciałbym usiąść i być sobą u siebie. To dobrze, mówi Jędrek. Dobrze, że się poukładało. Podnosi się ociężale, jakby wielkim wysiłkiem odrywał się od krzesła. Z pierwszym krokiem odzyskuje dawną sprężystość, a gdy staje przed zakratowanymi drzwiami, czekając aż go wpuszczą, przyjmuje tę pozę, którą dobrze pamiętam z czasów, gdy bujaliśmy się razem. Nogi w lekkim rozkroku, łopatki ściągnięte, pofałdowany kark, ramiona ugięte w łokciach i powolny ruch palców, jakby miętoszących coś niewidzialnego.